Marka Galińskiego, który odszedł dwudziestego trzeciego dwa tysiące czternastego roku, zasłużonego, najwybitniejszego naszego kolarza górskiego, który był jedyny chyba pierwszym, który rozpoczął właśnie w taki sposób karierę i między innymi naszego rodaka. Dziękuję bardzo. Pierwszą część uroczystej sesji dwudziestej trzeciej Rady Powiatu czwartej kadencji. Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie przywitać. Jest bardzo nam niezmiernie miło, że dotarła do nas pani poseł na Sejm Krystyna Ozga.
Zawodniczka Ludowego Klubu Sport, Kolarskiego Lux Sławno Sławnie. Trenuje kolarstwo górskie M T B w kategorii wiekowej młodzieżowiec. Posiada mistrzowską klasę sportową. Największe osiągnięcia zawodniczki w dwa tysiące trzynastym roku to Mistrzostwo Polski M T B miejsce drugie, Mistrzostwo Polskie w półmaratonie M T B miejsce pierwsze, klasyfikacja indywidualna Polskiego Związku Kolarskiego miejsce drugie. Trzecią nagrodę decyzją Zarządu Powiatu w Opocznie otrzymuje Marta Kurowoś.
Gratulujemy dla koleżanki. Wiem, wiem, ale proszę przekazać serdeczne gratulacje nasze i życzenia, żeby dalej rozwijała,
Ona jest na pani na obozie, także
żeby realizowała swoje marzenia.
Mocno trenuję.
już w styczniu zdobyła medal też.
Dziękujemy bardzo serdecznie wszystkim, którzy wspierają Martę.
Panie prezesie, gratulacje wielkie, szczególnie dla Marty, ale również dla całego klubu.
Zostało przyznane zawodnikom uczniowskiego Międzyszkolnego Ludowego Klubu Sportowego Pegaz przy Zespole Szkół Prywatnych w Opocznie. Uprawiają lekką atletykę w kategorii wiekowej junior młodszy. Największe osiągnięcia drużyny w dwa tysiące trzynastym roku to y, zawody w sztafecie cztery razy czterysta metrów drugie miejsce oraz Olimpiada Młodzieży w sztafecie cztery razy czterysta. Otrzymują nagrodę pieniężną, puchary i listy gratulacyjne.
Bardzo serdecznie. Mam zaszczyt Cię ścisnąć dłoń i życzę Ci, żebyś realizowała swoje marzenia.
Gratuluję serdecznie.
Michał, gratuluję serdecznie, jesteście wielcy, naprawdę. Dumni jesteśmy, że jesteście z nami, a ja później mogę wręczyć wam.
No i reprezentują królowę sportu, czyli lekką atletykę. Przyszłość. Gratuluję.
Sławomir, tak, tak, tak. Gratulujemy Ci bardzo serdecznie i życzymy Ci, żebyś realizował swoje marzenia i rozwijał swój piękny talent.
Gratuluję.
Kamil również mam ogromną radość, że mogę Ci uścisnąć dłoń i podziękować za y, wszystkie sportowe dokonania i życzymy Ci realizacji marzeń.
Drogi Powiatu Opoczyńskiego w dwa tysiące trzynastym roku wędruje do zawodnika Ludowego Klubu Kolarskiego Lux Sławno w Sławnie. Prosimy pana Zbigniewa Gierczaka o odbiór nagrody. Zawodnik otrzymuje nagrodę finansową, puchar i list gratulacyjny.
Nie, nie, proszę, proszę. Gratuluję, panie prezesie.
Osiągnięcia zawodników e, trenowanych przez pana Rafała Marszałka to Sławomir Kuc, Mateusz Stępniak, Michał Molin, Kamil Balcerak, Mistrzostwo Polski S Z S w sztafecie cztery razy czterysta, miejsce drugie. Sławomir Kuc, Mateusz Stępniak, Michał Molin, Kamil Balcerak, Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sztafecie cztery razy czterysta, miejsce czwarte. Pan Rafał Marszałek jest już z nami. Bardzo prosimy o wręczenie nagrody. Nagrodą jest odzież sportowa, statuetka i list gratulacyjny.
Gratulujemy serdecznie, dziękuję za całokształt pracy na rzecz rozwijania sportu i promocji pięknej ziemi opoczyńskiej.
I również serdecznie gratuluję.
Wiekowej dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem. Najważniejsze osiągnięcia trenera w dwa tysiące trzynastym roku ogólnopolski turniej piłkarska Kadra Czeka w Słubicach. Miejsce trzecie. Bardzo prosimy o wręczenie nagrody, którą jest odzież sportowa, statuetka i list gratulacyjny.
Dziękujemy serdecznie za całokształt pracy na rzecz rozwijania pięknej pasji sportowej i życzymy dalszych sukcesów.
Sukcesy zawodników trenowanych przez trenera to Łucja Wiktorowicz, Mistrzostwa Polski w biegach górskich w Ustrzykach Dolnych, drugie miejsce. Łucja Wiktorowicz, Mistrzostwa Polski w biegu anglosaskim w Międzygórzu, drugie miejsce. Szymon Wiktorowicz, Mistrzostwa Polski w biegu anglosaskim w Międzygórzu, drugie miejsce. Mateusz Cielak, Mistrzostwa Polski w biegu anglosaskim w Międzygórzu, trzecie miejsce. Drugie miejsce drużynowo w Mistrzostwach Polski w Ustrzykach Dolnych. Pan Jacek Wojtarek. Bardzo prosimy o wręczenie nagrody.
Dziękuję bardzo serdecznie za całokształt działalności, gratulujemy sukcesów, życzymy dalszych.
Powiat opoczyński. Jest to bardzo istotne, żeby zarażać tą pasją e, również młode pokolenia, a przykładem tego, jak to świetnie robił już niestety świętej pamięci Marek Galiński, jest, są te dzisiejsze wyróżnienia. To kolarstwem górskim Opoczno powiat opoczyński stoi, za co mu serdecznie dziękujemy również i pewnie nas słyszy w tym momencie. Szanowni Państwo, oczywiście Pan prezes klubu, pan Zbigniew Gierczak, wspomniał o tym aspekcie finansowym. Jest tak, że powiat opoczyński oczywiście bezpośrednio nie finansuje, nie wspiera może finansowo klubów, ale tą działalność, którą prowadzimy w ramach powiatu opoczyńskiego, działalność na rzecz rozwoju sportu, jest skierowana do szkół wszystkich szczebli nauczania.
Gratulacji i życzeń dla naszych bohaterów, naszych sportowców, którzy tak pięknie promują ziemię opoczyńską, ponieważ wiem, że nie będziecie do końca obrad sesji, dlatego pozwoliłam sobie poprosić, że w tym miejscu chciałam Wam pogratulować. Bardzo dziękuję trenerom, którzy poświęcają swój czas i chciałabym też życzyć trenerom no, tych efektów, które są jak gdyby taką zapłatą za, i wdzięcznością za to, że, że udaje się zdobywać czołowe pozycje w polskim świecie sportu. No, mamy taką, taki moment rzeczywiście, że gratulujemy, dziękujemy no, w takiej atmosferze rzeczywiście, która nie powinna się nigdy zdarzyć, bo wiemy doskonale, że Marek Galiński, trener, zginął w wypadku nieszczęśliwym, jadąc praktycznie ze zgrupowania. No cóż, takie jest życie tych, co kochamy, tych, co powinni nas wspierać, pomagać, niestety za szybko od nas odchodzą. Myślę, że pan Marek Galiński zostawił po sobie piękną misję, którą uważam, że
W Sejmie toczy się dzisiaj, toczy się spór między matkami osób niepełnosprawnych, a w Opocznie odbywa się Opoczyńskie Forum na Rzecz Osób Niepełnosprawnych, a gościem tego forum jest dyrektor wojewódzkiego oddziału, pan Władysław Skwarka. Panie dyrektorze, chciałem zapytać, czemu jest poświęcone to forum i jakie będą ewentualne efekty tego dzisiejszego spotkania w Opocznie?
To jest pierwsze forum, które dotyczy osób niepełnosprawnych w Opocznie, myślę, że nie ostatnie. Ma to na celu zintegrowanie wszystkich organizacji pozarządowych, samorządowych, państwowych w celu wspólnego działania na rzecz osób niepełnosprawnych i jego środowiska.
Panie dyrektorze, w tym minionym, jak niektórzy mówią, niedobrym okresie były różne organizacje, różne spółdzielnie inwalidów, które właśnie działały na rzecz tych ludzi niepełnosprawnych. W tej chwili nie ma tych form, pozostaje tylko to, o czym pan mówił. Czy władze państwowe myślą, czy ewentualnie rozważają, żeby w jakiś sposób zwiększyć nakłady na rzecz tych, tych ludzi, tych organizacji, które się zajmują właśnie niepełnosprawnymi?
Cały czas już od dwa tysiące czwartego roku istnieje system dofinansowania zatrudnienia osób niepełnosprawnych, na które w województwie łódzkim wydaje się około dwieście pięćdziesiąt milionów złotych.
dwadzieścia jeden tysięcy osób niepełnosprawnych, które pracuje u pracodawców na otwartym lub chronionym rynku pracy. Pracodawcy otrzymują wynagrodzenie za ich pracę z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w postaci siedemdziesiąt procent kosztów pracy i to bez względu na ilość miesięcy, jakiej oni pracują. Także dwadzieścia jeden tysięcy osób pracuje w województwie łódzkim, w tym systemie sodirowskim Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i jest refundowane w sumie dwieście pięćdziesiąt milionów złotych za zatrudnienie osób niepełnosprawnych. Jest to oczywiście inna forma niż spółdzielnia, ale w województwie łódzkim zostały jeszcze trzy spółdzielnie inwalidów. Niestety ta forma organizacji przedsiębiorstwa nie sprawdza się zbytnio w chwili obecnej na rynku, na tym wolnym rynku, gdzie po prostu jest przepływ kapitału tak duży, na który spółdzielnie nie mogą sobie pozwolić. Ale za zatrudnianie tych osób niepełnosprawnych plus dodatkowo na rozwój przedsiębiorstwa, na budowę, rozbudowę obiektów, które służą rehabilitacji, Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych dysponuje środkami, które może wspomóc również spółdzielnie inwalidów, ale tak jak mówię, kondycja finansowa tych spółdzielni jest bardzo słaba.
Panie dyrektorze, no z pańskiego doświadczenia na pewno są jakieś wnioski. Ja mam takie wrażenie, że mimo wszystko rola państwa we wspieraniu tych ludzi niepełnosprawnych, między innymi tych, tego funduszu, który pan reprezentuje, jest trochę przymała.
To znaczy fundusz otrzymuje takie środki finansowe z budżetu państwa, które może są niewystarczające. Państwowy fundusz jakby funkcjonuje na zasadach zbierania pieniędzy od pracodawców, którzy nie zatrudniają sześciu procent osób niepełnosprawnych, co jest prawem w Polsce. I jeżeli ktoś tego nie zatrudnia, to płaci ogromne pieniądze na Państwowy Fundusz, a my z tych pieniędzy płacimy innym pracodawcom za zatrudnienie osób niepełnosprawnych. Oczywiście przydałoby się więcej, zapóźnienia nie tylko cywilizacyjne, ale również architektoniczne są bardzo duże. Kiedyś budowało się mimo przepisów, które mówiły o tym, żeby nie było barier, budowało się z barierami i w chwili obecnej trzeba je łamać, tak aby można było dać możliwość osobom niepełnosprawnych uczestnictwa w życiu i społecznym, i gospodarczym, i, i oświatowym, a w ogóle żeby mogli się poruszać po każdym mieście, na przykład w województwie łódzkim, to jest moje marzenie. I sądzę, że ta współpraca organizacji pozarządowych, samorządów różnych szczebli, bo i gminnych, i powiatowych, i Państwowego Funduszu już daje efekty i można widzieć to wielokrotnie na ulicach, kiedy przejeżdżają samochody do przewozu osób niepełnosprawnych zakupione z środków PFRON, a Opoczno bryluje, jeżeli chodzi o korzystanie z tych środków i w tym roku również kilka samochodów zasili flotę, która przewozi osoby niepełnosprawne w Opocznie.
Dziękuję za rozmowę i myślę, że te pańskie marzenia się spełnią, że te marzenia, które będą się spełniać pańskie, będą również się spełniać jako marzenia tych wszystkich niepełnosprawnych potrzebujących.
Myślę, że jak każdy mieszkaniec Opoczna będzie tak marzył jak ja, to będzie niepełnosprawnym bardzo dobrze w Opocznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.
Które będą chciały prowadzić małe inicjatywy na terenie, na którym działają. Wydaje mi się, że tych możliwości będzie bardzo dużo. Są oczywiście jeszcze granty, które pochodzą ze źródeł zagranicznych, ale bardzo często dla organizacji pozarządowych aplikowanie o, o nie jest bardzo utrudnione ze względu na to, że dokumenty aplikacyjne, dokumentacja konkursowa, wnioski muszą, są sporządzone i wnioski muszą być wypełnione w jednych. Największy potencjał. To oni są w stanie zmienić, yy, przełamać jakieś stereotypy, mogą zachęcić inne osoby do tego, żeby wyszły, żeby angażowały się, robiły coś na rzecz yy, tego środowiska, w którym mieszkają. Pierwszy projekt, proszę Państwa, jak my robiliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku, ambitnie założyliśmy, stowarzyszenie nie miało ani złotówki na koncie. Napisaliśmy projekt, złożyliśmy i napisaliśmy w potencjale, że nie mamy pieniędzy, ale mamy ludzi. Ludzi, którzy są w stanie zrealizować projekt, który nie będzie, nie upadnie i nie będzie konieczności oddawania pieniążków. Dostaliśmy na pierwszy projekt blisko pięćdziesiąt tysięcy. To jest bardzo dużo, gdzie, proszę Państwa, na samym początku, kiedy aplikowało się o środki, w tej chwili trzeba pokazać, że jakieś doświadczenie, doświadczenie w realizacji projektów na rzecz
Szanowni Państwo, w tym momencie ja tylko mogę obiecać, że to, co Państwu zaprezentuję, te treści będą ujmowały problem pracy z ludźmi niepełnosprawnym w sposób taki telegraficzny, ale bardzo konkretny. Dlaczego właśnie dwójka może poszczycić się doświadczeniami w pracy z młodzieżą, z dziećmi niepełnosprawnymi? Otóż, proszę Państwa, no, zespół szkół samorządowych numer dwa jest oczywiście placówką oświatową ogólnodostępną, działającą na terenie gminy. Ja tylko dodam, że szkoła podstawowa z ponad stuletnią historią, a więc to też nas mobilizuje. W skład zespołu wchodzą oddziały przedszkolna, szkoła podstawowa oraz gimnazjum. W roku szkolnym dwa tysiące trzynaście czternaście szkoła podstawowa e, Posiada aktualnie czternaście oddziałów, to są klasy jeden sześć i proszę Państwa, w tym jest pięć oddziałów integracyjnych, czyli oczywiście oddziałów, które skupiają uczniów niepełnosprawnych. Gimnazjum z kolei składa się z ośmiu oddziałów klasy jeden trzy i w bieżącym roku szkolnym po raz pierwszy uruchomiliśmy oddział właśnie integracyjny, rozpoczynający cykl edukacyjny jest już duża. To jest, proszę Państwa, przede wszystkim niepełnosprawność ruchowa, intelektualna. Ja tutaj podkreślam, że docelowo zakładamy i idziemy w tym kierunku, żeby kształcić, proszę Państwa, dzieci upośledzone umysłowo w stopniu lekkim. Nasze doświadczenia pokazują, że niestety nie wszystkie przypadki upośledzenia w stopniu chociażby umiarkowanym czy nawet znacznym no, kończą się pełnym sukcesem. To są już
Jest to pierwsze spotkanie, pierwsze forum, które z całą pewnością da ten najważniejszy chyba efekt, czy przyniesie, czy da możliwość zrealizowania najważniejszego celu. Z jednej strony wymiana informacji, zainteresowania instytucji, organizacji też problemami, które są, ale też pojawiały się, pojawiły się konkretne propozycje działań w tym obszarze, pomysły godne uwagi, godne wsparcia. Jeden z takich pomysłów i projektów chcemy zrealizować głównie polegający na tym, że chcemy jedną ze szkół dostosować dla osób niepełnosprawnych, uczynić z niej szkołę integracyjną, stworzyć odpowiednie warunki, żeby rodzice dzieci, które dzisiaj mieszkają w różnych oddziałach szkół, mieli możliwość wyboru. Myślę, że to bardzo ważny element tych działań w tym zakresie, dlatego że te działania głównie, które pojawiają się w szkołach, czyli od najmłodszych lat, kształtują z jednej strony świadomość, stwarzają warunki, przekazują informacje. To powinno w kolejnych latach oczywiście procentować. Szkoła też, która do tej pory była jedną z najaktywniejszych szkół, jeśli chodzi o działania na rzecz osób niepełnosprawnych, szkoła, która organizowała różne spotkania integracyjne, szkoła, która, do której chodzi najwięcej uczniów dzisiaj z orzeczeniami. Myślę, że może stać się takim bardzo ciekawym ośrodkiem, który w największym stopniu będzie w stanie pomóc osobom niepełnosprawnym, a zwłaszcza co mówimy w tym przypadku o dzieciach i młodzieży.
Mhm. A czy Fundacja Uśmiech Dziecka stanie się takim centrum rehabilitacji na terenie Opoczna, o co między innymi pracownicy fundacji zabiegają?
Tak, tym bardziej, że fundacja zlokalizowana jest, ośrodek zlokalizowany jest w bezpośrednim sąsiedztwie tej szkoły. Chcielibyśmy, żeby w ramach tej szkoły integracyjnej ten ośrodek przede wszystkim wspierał czy pomagał dzieciom, które chodzą do tej szkoły, ale nie tylko zresztą. Ale myślę, że pobyt dziecka w tej szkole, ułożenie oczywiście też programu Składu lekcji w tej szkole powinno być z myślą o tym, żeby dziecko mogło również, czy jednocześnie korzystać bezpośrednio, kończąc zajęcia lekcyjne, mogło korzystać z usług tego ośrodka. Myślę, że to też jest ważne dla rodziców, bo to pozwoli zaoszczędzić trochę czasu, usprawni oczywiście funkcjonowanie nie tylko dzieci, ale wszystkim też i rodziców w ciągu dnia, bo kiedy no, musieliby przyjechać na przykład, czy, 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 czy muszą przyjechać później po godzinach, w związku z tym nie zawsze to pozwala na bardzo racjonalne wykorzystanie czasu w ciągu dnia.
Mhm. Panie burmistrzu, kiedy rozpoczniecie realizację tych projektów, o których pan mówił?
Już właściwie rozpoczęliśmy, bo na ostatniej sesji podjęliśmy decyzję o przekazaniu, o przeznaczeniu środków na dostosowanie tej szkoły. Będziemy oczywiście oprócz tych środków, które gmina przeznaczyła, występować o dofinansowanie w tym przypadku z P F R O N u. Także w tej chwili już rozpoczęły się ze strony zostały prace przygotowania projektu pod realizację. Chcielibyśmy oczywiście, mam nadzieję, że to się uda w tym roku jeszcze zrealizować ten projekt. Dziękuję bardzo.